Witam wszystkich w kotłowni. Dzisiaj wpadłem na taki pomysł. Znaczy w sumie przed chwilą na niego wpadłem, bo paliłem dzisiaj rano. Jeden wsad drewna spaliłem i teraz już jest wieczór. Dokładnie, która jest godzina? No nie taki wieczór, jest za pięć piąta. No, zapowiadają się mrozy, także trzeba tutaj jeszcze piecyk załadować do pełna. A otworzyłem komorę i zauważyłem, że jest tam troszkę żaru. Nie ma go dużo, ale coś tam, coś tam jest tego żaru. Więc wpadłem na taki genialny pomysł, że nagram filmik, w którym będę rozpalał taki tutaj wsad drewna od warstwy żaru. No i pomyślałem, że Wam go pokażę, czy tak można rozpalać. Ja już tak rozpalałem i mi się to udawało fajnie, także zaraz tutaj będziemy to robić. No, niektóre kotły podtrzymują żar, na przykład Blaze, on podtrzymuje, tylko on podtrzymuje taki żar wiele godzin. No ten kocioł tak długo nie podtrzyma żaru. Tutaj było palone rano, może od dziewiątej. No, taki wsad palił się pewnie ze trzy godziny, czyli gdzieś tam do, pier-, do dwunastej, pierwszej. No teraz mamy piątą. No także taki żar tutaj kilka godzin się utrzyma. No też na pewno zależy, czym paliliśmy. Ja paliłem tylko takim drewnem sosnowym, więc tutaj żaru dużo, dużo nie było. No, ale myślę, że to pójdzie. Ja tutaj zaraz zamontuję jakoś telefon do, do, tutaj do, do, do drzwiczek. No i będziecie mogli zobaczyć. No, nagrywam ten filmik też między innymi dlatego, bo sporo osób do mnie pisało, może nie sporo, ale kilka, że się zastanawiałem nad takim kotłem, no i, no i rozumiem, że tam mają różne pytania i tak dalej. A zawsze taki film może zobrazować, jak tutaj wygląda obsługa takiego kociołka w praktyce. Także ja tu montuję i działamy. Ja już przy kociołku. Tutaj widać sporo popiołu, bo ja oprócz sosny to też spaliłem trochę trocin dzisiaj, a trociny jednak zostawiają tego popiołu. Planowo miał być inny filmik, ale nie miałem za bardzo czasu, żeby coś mądrzejszego nagrać, więc może za tydzień. O, tutaj ten węgiel drzewny, który został. Cyk.
No, przez ten telefon jest tutaj bardzo niewygodnie. No, także widzicie, kawałek tylko został, niedużo tego żaru zostało. No i fajnie to już idzie. Także układamy dalej. No, tak jeszcze poza tematem to zapraszam do zasubskrybowania, bo pomysłów na filmów jest sporo. Będzie o kotłach, o buforach. Także myślę, że ciekawe tematy. No, a dzisiaj rozpalanie od warstwy żaru. No super. Idzie elegancko. Komin ładnie ciągnie. Też szufeleczka jak o groszku. Jakiś kilogram. Wyprzedzę pytanie, może ktoś zapyta, czemu daję ten, czemu sypię tego węgla tutaj. Ogólnie dużo nie sypię. Sypię tak jak teraz, taki kilogram na przykład. No, używam go dlatego, no dużo lepiej mi się tutaj rozpala ten wsad. Szybko powstaje taka warstwa żaru. No i zauważyłem, że no lepiej się, lepiej się pali, nie? Ja nie palę tutaj węglem, to znaczy no, no palę, nie? No ale ten, tego węgla to ja tutaj używam, to nie jest nawet pięć procent tego, co używam na co dzień opału. Nie, że się boję go używać, czy, czy, czy jakiś tam, czy że boję się o kocioł i tak dalej. Po prostu ekonomicznie bardziej mi wychodzi palenie drewnem, o takim sosnowym. Wychodzi to dużo taniej. Tutaj jest fajna duża komora, także fajnie się tutaj pali to drewno. Zresztą możecie zaobserwować u mnie na filmach.
A drewno, a ten, a węgiel to jest tylko taki turbo dodatek do rozpałki. No tak samo smolaki. Nie wiem, jak się to fachowo nazywa, takie drewno smoliste. Ma tam jakąś nazwę, nie pamiętam. No to też sobie, sobie zawsze łupię do rozpałki, żeby mi się fajnie rozpalało. No i możecie zobaczyć, jak to, jak to pięknie, sprawnie poszło. Jeszcze dobiorę coś. Dzisiaj jest piątek, także jutro chyba wrzucę taki odcineczek. Dobra, już ściągnę, bo widzę, że tu nie widać. No, no i co, źle? Trzy minuty i się hajcuje. Atmosy się chowają chyba. <laughs> Postawiam sobie miarkownik. Tutaj zamykam. No i pokażę wam jeszcze sztuczkę, jaką zrobiłem, bo sobie zamknąłem tutaj regulator ciągu kominowego. Teraz go otwieram. No, w tygodniu czyściłem komin, troszkę jeszcze syfu zostało. No, także tak wygląda rozpalanie od warstwy żaru. Rano było palone, także temperatura już idzie do góry. Słyszę, że kociołek, że już jest ładny ciąg, że fajnie się pali, także nawet nie uchylam do dolnych drzwiczek. Od razu ustawiłem miarkownik. Możemy jeszcze zerknąć tutaj w otwór od powietrza pierwotnego, wtórnego. No widać, że się pali. No, temperatura na kotle rośnie. No, także Także możecie zobaczyć, ile tutaj trwa takie rozpalanie powtórne tego samego dnia. Ja często jak mam wolno, to tak palę rano i wieczorem, bo mnie się to sprawdza. Po prostu rano jeden wsad drewna i wieczorem drugi wsad drewna. No i mam fajnie cały czas ciepłe grzejniki w domu, cały czas stabilną temperaturę. Ale oczywiście nie namawiam na kocioł, bo to tak głównie po, nagrywam ten film z myślą o tych, co właśnie zastanawiają się nad zakupem takiego kotła. Ja nie namawiam, ja jestem zadowolony, ale co ktoś sobie zrobi, to też nie chcę brać odpowiedzialności takiej, że ktoś kupi i powie później, że, że ja mówiłem, że jest dobry, a u niego się nie sprawdza. Bo to, to no też trzeba potrafić w kotle chyba palić troszkę. Jakoś to z głową wszystko robić. No, ale ja ogólnie jestem zadowolony, nawet bardzo. Obsługa jest wyjątkowo prosta tego, tego sprzętu. No, jeszcze mogę pokazać, rano sobie paliłem, tylko no, nie pamiętam, ile miałem buforów nabitych. Tutaj mam sześćdziesiąt pięć stopni. Tutaj też mam tam sześćdziesiąt parę. A tu już mam poniżej sześćdziesięciu. Także ten wsad, no nie, nie wiem, czy mi nabije oba bufory do pełna, ale może, bo na tym drugim, tutaj na drugim mam pięćdziesiąt u góry. Także bardzo możliwe, że nabije mi ten wsad oba bufory. Jest piąta, będzie się palić pewnie gdzieś do ósmej. No i do rana mi to spokojnie starczy. No i jutro rano znów rozpalę. Także to tyle na dzisiaj. Jeszcze pokażę temperaturę spalin. O, jest na razie bardzo niska. Zaraz się pewnie podskoczy do ponad dwustu stopni. Także tyle na dzisiaj. Zapraszam do zasubskrybowania, bo będzie więcej takich materiałów. No i na razie.